Z Mariuszkiem właśnie obgadujemy temat podjeżdżania. I mam ten sam problem.
<laughs> Tu jest to samo.
Znaczy... <laughs> Mariusz szybciej, Kuba szybciej, ja szybciej, Wojtek szybciej. Zwalniam, oni też zwalniają. I cały czas w jednym miejscu na przyczepie się sypie.
Tak. Summa summarum w jedno miejsce sypiemy, a potem wywaliłeś. <laughs>
No, to zaraz zobaczymy, jak zacznie zwalniać. Czy on też się będzie...
No uwaga, patrz, test.
A nie.
O!
Nie, nie, trzyma się, trzyma się dobrze.
Nie, jedzie, ale czekaj, zwalniam, bo już prawie 1 na godzinę jadę.
Nie, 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 to trzeba Kubę pochwalić. Trzeba Kubę pochwalić, dobra.
Kuba, cała Polska na ciebie patrzy, jak podjeżdżasz.
No, dałeś radę. O, Kuba macha. Elegancio.
I co, ja nie kosiłem jeszcze pola, żeby było tyle, żeby to tak wyglądało, nigdy.
No, masakra, co?
No.
No, nie jest jeszcze zielona, to widzieliście. Także. Ale wilgotność ok.